Hejka kochani, ja jestem Mia i witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
A ja jestem Nina.
Powinnam powiedzieć witamy, ale cóż. I co? I teraz jesteśmy w stajni, w której Nina ma rewię.
Idę po nią na łąkę.
No, a ja będę stała tu pod dachem. Idę zobaczyć. Ponoć idzie kucyk. Dobra, wracam. Uwaga, powinni się zaraz wyłonić. Zaraz powinni się wyłonić. Uwaga, powinni się... Czekajcie. Uwaga, powinni się wyłonić o... Teraz! No weź Rewia. Widzicie? Sianki, sianki, sianki. Kto to, kto to, kto to, proszę państwa? To jest Rewia! A tu Nina, która będzie czyściła Rewię rękawiczką. Rewia chce jeść trawę, ale w końcu nie je. Tu są całe mokre czapraczki. Tu jest kolejny mokry czapraczek, a ja pójdę Ninie wybrać czapraczek, a tu są całe mokre popręgi.
Ogólnie to,
Poleję. O, a tam jest żłóbek.
jeżeli chcecie sobie zamówić komentatora, to nie bierzcie mi. Dziękuję.
O, patrzcie, tam jest odżywka do grzywy. No, Nina, pokaż ją. Tutaj widzicie z Black Horse'a. Ja polecam z Dr. Horse'a, z Black Horse'a. Nie wiem, jak działa. Ale no. Taka cikanko. Bo Rewia, jak widzicie, ma bardzo gęstą grzywę. W sensie ona ma po dwóch stronach grzywę, dlatego to wygląda, jakby miała jej mało. A ona tam ma jeszcze milion grzywy. Ma bardzo gęstą grzywę, a ja idę wybrać sobie jakiś czapraczek, znaczy Ninie. A Nina będzie czyścić.
To wiesz, którego czapraka nie może?
Dobra. Jeden czaprak jest prywatny, ten co ostatnio go wzięliśmy.
Czekaj, bo ja potrzebuję kopistkę.
I uwaga, wezmę. Ten fioletowy jest... A, on jest duży.
To są rzeczy Pepsi.
Wezmę ten.
To są rzeczy jeszcze.
Nic nie widzicie. Pokażę wam, jak go wyciągnę.
To się sprężać trzeba.
Dobra, Rewinka jest czyszczona, a ja jej wyczyszczę. Mogę jej wyczyścić kopyta?
Co?
Mogę jej wyczyścić kopyta?
Przed chwilą czyściłam.
A, to ja ją wyczyszczę miękką szczotką, żeby było szybciej, bo zaraz musi być siodłana już. Także tak, zaraz jej jeszcze sprzęcik przygotuję, a Nina już ją doczyści. I w ogóle dzisiaj miał być dzień na czarno, ale jest bardzo zimno i cały czas leje, a moje czarne bryczesy nie są jakieś gorące. Także musiałam wziąć granatowe, które są naprawdę na zimę. Bo kurtkę też mam granatową. Także można zrobić za tydzień, jak będzie ładna pogoda, dzień na czarno. No bo teraz by się nie udało.
Kiedy koń chciałby trochę herbatki. Ogólnie. Barek. Tam w ogóle mamy barek taki stajniowy, tam jest herbatka, cukier, jakieś rzeczy. A, no właśnie. Przechodząc do rzeczy. Jeżeli Mia poogląda to, co teraz mówię i w ogóle wstawi to do filmu, to sorry, że jej nie nagrałam. Ale po pierwsze, jakość byłaby tragiczna, bo jest czarno, a tam są tylko lampy zaświecone. I po drugie, przeszłabym dosłownie pod koniec jej skoków i nie wiem, czy bym w ogóle na nie zdążyła. Więc sprawdźcie sobie w tamtym boksie ostatnim, tu jej o głowie. Więc sorry. No.
Dobra, ja już jestem po treningu, Nina mi nic nie nagrała, także musimy coś dograć do tego filmu, będzie za krótki. Trwał pewnie z 5 minut. Także było mega fajnie. Skakaliśmy sobie i jakby, nie wiem, jak wam to powiedzieć, skakaliśmy coś takiego, że tu była przeszkoda, tu była przeszkoda, tu była przeszkoda, tu była przeszkoda i tu była przeszkoda. I skakaliśmy tak ziup. Nie, czekajcie. Tak, ziup, ziup, ziup. Nie wiem, no. No, fajnie było bardzo. Reptyl był bardzo grzeczny. Chyba raz mi wyłamał. <laughs> I to miało 60 centymetrów. Teraz robię jej pudełeczka, więc pokażę wam. Dobra. Nie mam jak gdzie położyć telefonu, żeby było widać, jak te pudełko robię. Chyba że dobra, czekajcie. Dobra. Dobra, nie, jednak nie widać. Czekajcie, może tu będzie widać.
Widać? Nie, no też nie widać. Muszę położyć na ziemi, serio? Teraz widać. Dobra. Gdzie? Mamy pudełeczka. To pudełko się nie da otworzyć. Wsypujemy. Dobra. Wsypujemy sobie 1/5 miarki do owsa do każdego pudełka. Dobra, mniej więcej tyle, ile dałam, czyli tyle. Ja jutro mam sprawdzian z angielskiego i nic nie umiem, bo jestem w stajni i się nie miałam jak uczyć. To już konie najlepsze. I w ogóle nagram wam może, bo ja będę chodziła teraz w czwartki na jakby wolontariat do jednej stajni i będę tam jakby miała jazdy za pracę i możliwe, że będę robiła wolontariat sobie do szkoły, a jak nie, to będę chodziła do schroniska dla zwierząt. Robić wolontariat, nie wiem. I więc dzisiaj będę, w tym tygodniu będę w dzisiaj jeżdżę, w czwartek idę na wolontariat, w piątek możliwe, że jadę na teren halloweenowy, w sobotę jeżdżę. No, także dosyć dużo tego. Teraz dajemy się do tych dwóch pojemniczków. I teraz Raszczyl ogólnie je więcej, bo wcześniej miał 2/3 tego pojemnika otrębów. To się nazywa otręby, co nie? A teraz ma tak, żeby jakby zapełnić do końca ten pudełko, bo teraz już nie ma trawy w ogóle, więc ona ma ogólnie więcej jedzenia. Także będziemy brali sobie po prostu na oko i to już wam będę nagrywać tak, bo nie mam czemu. Dobra, także mamy tutaj. Wsypujemy do pudełeczka. Aż nie będzie, o Boże, pełne całkowicie. To w ogóle to jest takie mięciutkie. Ups, chyba nie nagrywałam tego. Dobra, to jest do pełna czy nie? Jeszcze da się trochę dać. Jednak się da. Także jeszcze dajemy troszeczkę, żeby było całkiem do pełna.
Dobra. Ej, dobra, jednak jest za dużo, bo się nie da zamknąć pudełka. O, idzie chyba Nina. Dokładnie tak. Dobra, w miarę zamknęłam. Ups. Dobra, chyba się zamknęło, co nie? Połóż je Nina tam na rzecz trawki. Dobra, i w ogóle, patrzcie, mamy tu wielką rozpiskę jeden koni. Jest wszystko, co je każdy koń. Dobra, no także bierzemy sobie. Bierzemy sobie wybrać dalej. I w sumie każde pudełko tak będzie trwało, także Nina wam może opowiedzieć sobie w tym czasie, co robiła na jeździe. Chcesz opowiedzieć?
Ja?
No.
Dobra.
Bo ja już opowiadałam i teraz opowie Nina. Możesz powiedzieć mi
Lepsze światło zrobię. Dobra, nieważne. No więc tak. Ulubione słowa mi. Ja poszłam na ujeżdżalnię, wsiadłam, rozstępowałam się.
Ja mówię, no więc tak.
Odkrycie, no nie? Kochasz mówić, no więc tak.
Nigdy tak nie mówię.
Jeszcze lubisz mówić Dobra, nieważne. No więc...
Ulubione słowo. Jeszcze babcia taka miła nam przyniosła jakieś jedzonko i herbatkę.
No, byłam na jeździe, stępowałam, kłusowałam, ale to chyba nieważne. Potem jeździłam sobie drągi w kłusie.
No już wiedzą, czym już.
Drągi w <laughs> galopie na dwie strony.
<laughs>
A potem takie kawaletki, takie,
Takie wielkie remetry skacze?
niziutkie. To było 30-40 maksymalnie centymetrów.
Dużo. Jak na remizę.
Nie no, ale z 30 to było. Tak na samym dole stojaków ten ostatni. Nieważne. I sobie to skakałam i
Chodź, pudełka. Ty tu jesteś do pracy, a nie do gadania.
możesz mi nie przerywać. I potem jak sobie kilka razy powtórzyłam, to się rozstępowałam, rozkłusowałam, w sensie na luźnej wodzie najpierw, potem rozstępowałam i potem już siadanko, poszłam do stajni.
Siedlenko?
Siadłam, poszłam do stajni, rozsiodłałam Refcie, oddałam siodło Mariankowi.
No ja są.
Potem siedziałam i czekałam na Miję.
I mnie nie nagrywała.
A teraz jestem tu.
Jeszcze nie opowiedziałaś najważniejszego.
Tak.
Przez cały czas byłaś dla mnie bardzo wredna. Tak samo jak codziennie i zawsze.
Jakby kto pytał, nieprawda, ja byłam dla Mii bardzo miła. Nie wiem, o co jej chodzi, dobra, nieważne. Ostatnie dwa pudełka, znaczy jedno, ale no.
I zamykamy i kładziemy. Zamykamy i się żegnamy. No to pa, Mia.
Rafciel! Chodź, Rafka. Proszę. Czekaj, czekaj, czekaj. Lwinka.
Dobra marcheweczka.
Dobrze, ciocia. Hejka, ja się z wami witam już w kolejnej części filmu. I my jesteśmy w Ranczu na Łuku, czyli w stajni, w której będziemy pomagać po prostu za jazdy.
Halo?
Także będziemy tutaj pomagać za jazdy. I teraz wytrzepujemy, wiesz, wyczyścimy te boksy. Tam stoi jakiś konik w siodle, nie wiem czemu w boksie. No ale tak. I chyba tyle. Będę wam coś nagrywać. Coś sobie zbieramy.
Tak naprawdę to możesz mnie nagrywać, ale
Czekajcie. Bo przecież nagrywam Milena, Jezu.
z umiarem.
Dobra, tu jest Milena.
Ej, mówię z umiarem.
No. I zbieramy kupy z telefonem ciężko, więc no. Nie będę wam tego akurat nagrywać. Ale no, czyścimy sobie boksiki. Pierwszy raz ogólnie tu jesteśmy. Od razu nam pani powiedziała, żebyśmy poszli boksy sprzątać, także spoko.
Zasypałam.
Ogólnie nie wiem, czy widzicie, ale tu jest kot.
Ja go prawie sianem zasypałam.
Dokładnie tak. O, patrzcie, tu śpi sobie kotek. Dosłownie, czekajcie, w sianie o tak o, śpi sobie.
Ciebie?
Dobra, ogólnie ja nagrywam trawę, bo nie wiem. My właśnie dajemy siano tam. I tu już daliśmy, i tam też już daliśmy, ale jeszcze musimy dać więcej. I już skakaliśmy w tym sianie, żeby je ugnieść. Także będziemy sobie jeszcze dawać sianko. I potem się zapytamy, co mamy robić.
Raz, 3, 4.
2. Tak? Ogólnie jesteśmy w sianie.
2,
My. Jesteśmy w sianie.
Czekaj, no nie bo...
O, w tym takim czymś, o, co w tym jest siano. I je ugniatamy.
Tak, ugniatamy.
Ej, go jest wciąż tak mało.
Mało dużo już jest. Ty sobie ugniataj, ja sobie będę
No, także siedzimy w sianie. Czekajcie, pokażę wam, jak to wygląda.
Ej, czekaj, świeć mnie jeszcze.
Coś takiego.
Bo widzisz, no jakie było to.
O Boże, sorry za palce, ale nie umiem tak ten. No. Tam sobie jeżdżą. Są koniki.
My teraz idziemy się napić, a potem tu pozamiatamy. I chyba będziemy musieli iść do domu, bo już będzie późno. Co?
No patrz no.
No także wziąłem sobie wodę. A tu jest jakaś nowa siodlarnia, co jej nie było, jak ja jeździłam. W sumie stajni też nie było. No, bo w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że ja kiedyś, o Jezu, jestem cała z siana. Kiedyś, chyba z 2 lata temu tu jeździłam, ale przestałam, bo nie za profesjonalnie było, ale teraz wydaje się profesjonalniej. No i teraz tu przyszliśmy właśnie pomagać za jazdy.
Trzeba się to zapytać o to. No.
No. Dobra, dajemy teraz to na tu. Ładnie wysprzątaliśmy. I <clears throat> my potem już poszliśmy do domu. I ogólnie będziemy raczej tam chodzić co tydzień. Więcej już nic nie robiliśmy oprócz tego sprzątania. <clears throat> Wiem, że za dużo wam nie nagrywałam, ale też nie miałam za bardzo co nagrywać. Bo w sumie tylko posprzątaliśmy boksy, później dawaliśmy siano i później zamiataliśmy i to wszystko robiliśmy 2,5 godziny. Bo to siano się trzeba było iść tak dosłownie z 50 kroków przez błoto na łąkę, żeby je dać do paśnika, a ten paśnik był bardzo duży, więc to trochę zajmowało. I nie nagrałam wam wtedy zakończenia, także teraz nagrywam, więc mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Pa!